Siemanko, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Ravensis. I dzisiaj będziemy grali w grę Pathologic. Mam nadzieję, że wam się spodoba. To jest chyba na podstawie filmu, albo na podstawie książki, albo nie wiem. Pamiętam, że mój tata kiedyś to z Niemiec bodajże, nie, z Rosji przywiózł. Nie, nie z Rosji, z Rosji nigdy nie, ale nie. Chyba nawet z Polski, albo po angielsku spolszczyłem. No więc zaczynamy grę.
So you are Vitaris of Ruse.
Nie mam pojęcia, o co tu chodzi w ogóle, więc
Where on earth did you come from?
zobaczymy.
No, I don't like it.
Takie spolszczenie, że gadają po angielsku, ale okej.
When we are about to be fooled, the situation unties our hands.
Czekajcie. Ustawienie. Cień. Może być lepiej. Nie wiem. Jasność tak. Audio. Głośność muzyki. Zastosuj.
Well,
Kontynuuj.
Well, the muscles are flexing, meaning we are already inside it.
Czekajcie, F. A, nic nie mogę, naraźnikiem nie jestem.
Looks like one of the ventricles.
Sobie wybieram. Doktor H. Raspik. Poświęcono. Weźmiemy tego.
Artemy Burakh returned to his home.
Tu pamiętam. Przepraszam, tak, że tak skaczę, więc to obejrzał, ale nie wiem, coś się dzieje, bo to jest w ogóle stara gra z 2005. <clears throat> I tam są XPEC i bodajże coś jeszcze, a ja mam siódemkę. Więc zdrowa reputacja. <clears throat> Przyjęcie dziedzictwa mojego ojca jest dla mnie ważnym obowiązkiem. Zapewni pożywienie mojemu ciału i umysłowi. Misja. Okej. Nie wiem o co chodzi. Ja pamiętam. Czekajcie. To trzeba zbierać, to jest waluta. Opaska uciskowa. Pomaga wrócić do zdrowia po odniesieniu poważnych. Okej. To też się zbiera. To wiem. Wszystko się tu zbiera zresztą. Nóż. O. Kamienie. Dobra. Co to jest?
Aha. Kilka razy uderzyłem cię w głowę, pięść miejsc mocy może jeszcze nie zauważyłem. 4 rany pod. Gdzieś dużo krwi, a miejscowy klimat nie sprzyja wysiłkom. A tak przy okazji masz jakieś problemy z sercem? Może nie, bo to jest egzekutor. Czyli głód, zmęczenie są krytyczne w stanie. Ciekawe, co zabije cię szybciej, więc zamierzasz, żeby przywrócić zdrowie, będziesz potrzebował opatrunków, paski i bandaży przeciwkrwawienia. Środki przeciwbólowe pomogą ci przetrwać. Gdzie mogę zdobyć? Może się ukraść lub wymienić u przechodniów. Dzieci chętnie wymienią najcenniejsze rzeczy na to, co inni uważają za śmieci. I jeszcze nasi pijacy często noszą przy sobie opatrunki na wypadek bójki. A kiedy są podchmieleni, sprzedadzą własną siostrę za butelkę wody, a z wodą jest tu kiepsko. Dwa kroki stąd, w sumie do niektórych znajdziesz ludzi, którzy zawsze będziesz mieli żeby wejść do magazynu. To jest chyba taki... Dobrze. Czyli muszę iść... Nie wiem, gdzie jestem. Ja jestem... Ojej. A ten to co chce? Dobra, klikam, klikam, klikam. Dziękuję za radę. Okej. Może tam coś jest. Czekajcie. M. Ja jestem tutaj, tak? Tak chyba. Jestem tutaj bodajże. Czekajcie, a się obrócę. I teraz wezmę M. O, to jest... No, okej, to jest strzałka, to jestem ja. Muszę iść tu. Wejść tu. Albo gdzieś indziej, ale nie wiem gdzie. Nie, tu. Czyli muszę iść tu. I tu, okej. Czekajcie, jak wezmę tab. O, są ci... A, pamiętam, nimi się bić można. Broń.
Czekaj, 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 czekaj. Jak tu się broń wyjmowało? Latarka. V nie mam. Co to w ogóle było? Nie wiem. Nie. I. Oj. Chyba wyrzuciłem, tak. I. Znowu wyrzuciłem. Czekajcie, bo ja jeszcze tego do końca nie rozumiem. O. I jest git. No, okej. Okay. Cofnę to. Uda mi się? Normalnie groza. Groza. Jak to ma być horror, to ja jestem normalnie święty. No grałem już tą gierkę, także... Czy pamiętam, że właśnie tutaj byłem i dalej szedłem jakimiś daleko torami i nie ogarniałem nic. Okej. Można to zarypać im? Nie, nie można. A, co oni chcą? No, klikamy. To też nie chce ze mną gadać. Ten może będzie chciał. O, ten na pewno będzie chciał, no właśnie.
The doctor from the capital did not turn out a cent. Dangerous man.
Lekarz.
Yes?
Członkiem gryfa, kim jest ten gryf? Ten tak, dopiero uciec pociągiem, ale to się został nie mam wszystkich teraz wracają nas tutaj, więc pomyślałem, czy to nie ty. Mogliśmy zostali, ale zostaliśmy i tak mam na złość właśnie. Taszuja Lizak, zdrajca, złodziej, morderca i kanalia. O kim ty mówisz? Lizak to łajdak. Dobra, jakiej wojny? Gdzie jest teraz? Nie wiem, dobrze. Czy się notki, ktoś się naprawdę w ogóle nie mam pojęcia raz, że gdzie ja jestem. A. Jestem tu. Muszę się dostać tu. I tu chyba.
Dobra. Mapa. Nie, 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 nie. To będzie V. Nie, to będzie Q. Misja. Zadanie dnia i inne zadania. Czy misja? Zero, coś się robi? Nie, nic się nie robi. Okej. Nie rozumiem tego. Klikam E, wszędzie klikam E, nic się nie dzieje. Może tutaj jeszcze raz.
Here everyone speaks. Murderer. No!
Może tu. A, jest coś. No. No. Nie działa. No, tak powiem, dupka. Dobra, wychodzimy. Ojej, ojej, oj. Nie wiem, gdzie iść. Ona co chce. Wiemy o tobie wszystko. O! Co ona tu ma? Amunicję do karabinu. <laughs> Skąd ona ma? Nabój. Do olbrzyma. A nic nie mam przecież. Nie będę nic robił. Czy gdzieś tu mogę wejść? Nie. Dobra, M. Ja muszę bodajże iść tu. Albo tu. Notkin. Kto to jest ten Notkin? Może to dzieciak? Ten dzieciak. Czekajcie, tu było chyba i odzież. Okej, leki. O, leki. Racje. Co to jest? Woda. Okej, inne. Nie wiem. A, tego się używa, okej. Nie wiem na co to. Krew, ludzka krew. Racje, woda, leki. Oj, za jednym kliknięciem to się używa, jest. Tabletki. Dobra, okej, lecimy. M. Tu muszę iść tu. O, tak.
Jakieś F5, okej. <clears throat> Okay. Na razie to jest cichutko, spokój. To jest okej, działa. Kiedyś, o Jezu, kiedyś się biłem z ręką, po prostu rękoma i tak trochę... Mogę tu wejść? Nie, nie mogę. Tu. Też nie. Może tu. O Jezu. Aaaa! Oj. Dobra, chodź. Cisza, okej. No to się fajnie bije. <laughs> Może tu mogę wejść. To może tu nie było, nie powinienem przychodzić. <gasps> Jezu, ale żeś mnie przestraszył. Przepraszam. Zabijesz mnie, nie? Jezu, ale mnie przestraszył. Szybcy są. Okej. Okay. To wezmę sobie inwentarz może. Leki. Nie wiem, może jakąś morfinę. To se wezmę, to se wezmę. Wszystko wziąłem, nie wiem, co to robi. No to chyba nie powinienem przychodzić. O, tam jest następny, uciekam. Kurwa, oni chodzą jak zombie. Czekajcie. M. Idę w dobrym kierunku. Już nie mogę chyba natrafiać na tych, bo jak będę wszystkich zabijał, to będzie problem. Jezu, tam jest następny. Ja się muszę gdzieś przespać, no. Jezu. Jest jak ten. Widziałem odcinki. Jak ten trochę jak DayZ. Nie chodzą jak te zombie. O Jezu, tam jest ich dwóch. Trzeba uciekać, trzeba uciekać, trzeba uciekać. Źle zrobiłem, że tu wszedłem. Mi się wydaje. Apteka. Chyba. Nie, coś innego, ale dobra, nieważne. Na pewno... Apteka, apteka! Mogę wejść, jest. Uff. Dobra. Czemu się wszystkiego boję? Nawet takich głupich gier, gdzie się nic nie dzieje. O Jezu. O. E.
Mam złą reputację. Ale ja się nie chcę. Czego? Ale ja nie chcę uciekać. Czy tam odchodzić? <gasps> Nie no, zostaw mnie. Bandyto. Chodź tutaj. Zabij go, zabij go, zabij go. Zabij go! No i dobra. O co w tym chodzi wszystkim? Dobra, dobra. Czytaj gra. Czytaj. Jezu, cały się trzęsę. Dobra, już wiem, jest prawie 12 godzina i się trzęsę. No, o co w tym chodzi? Dobra. Tu nie wolno wchodzić. Muszę przejść jakoś tędy może. Tędy, tak. Będzie bezpieczniej, myślę. Tylko widzicie, oni nie chcą ze mną gadać, jak mam złą reputację, czyli... Ale bez sensu, jak oni na mnie napadają, no to się bronię tylko, nie? Jezu, już tam lezie. Może on nie będzie mnie chciał zabić. Spróbować wejść do tych domów? Może? Ale one wszystkie zamknięte są, no. Czysto? Niby czysto, no ale... Co mi to... Aha, nawet nie mogę przejść, spoko. To jest też płocik. No, beznadziejnie, no. Kurde, no takiego płotku nie przeskoczy. Może będzie chciał ze mną gadać. Bo tylko takie gnojki się biją ze mną. Tak, widzicie? Co? Nie wiem, o co chodzi, nie będę tego klikał. Z mężczyzną jeszcze ciężko. A ty, pijaku? Hulak. <laughs> Hulaka. Przyroda szalej, tylko ciebie wolałbym choć kartą zmoczyć. Wszystko bym oddał za łyk źródlanej wody.
Rzadkie rzeczy po prostu. Co ty tam masz? Bandaż. O, się przydał. Ale woda mi się jeszcze bardziej chyba przyda. Nie, sorry. No Jezu. No i po co tutaj do mnie wchodzi? No kurna, no ja tego nie rozumiem. Ja się nie chcę z wami bić. Rozumiecie? Teraz muszę tutaj szybko przebiec. No i tutaj na pewno mnie zaraz ktoś znowu. Już blisko. Czekajcie. Czysto. Tam był. Jest. Doszedłem. Bardzo później że będzie tutaj dopiero. O, dziękuję. Nie rozumiem. Jeszcze raz. Tak, przesilna. Mogę tu wejść? Nie mogę. Dobra, zapiszę. Nie wiem, czy jest to... Zapisałem? No, teraz się zapisało. Jezu, muszę uciec. Czekajcie. M? Nie. Q. O. Niedobrze, niedobrze. O kurde, ten idzie. Trzeba spieprzać. Może tu mogę wejść? Mogę, jest. Uff. O.
Recently, Father avoids me. It's strange.
A mój ojciec to wlata, przyjdzie mówi kapela. Tak, mam tak mówisz. Tak. Przecież, że nie minął 2 tygodnie, jak nasz świat runie i się inny powód musiała stworzyć nowe życie, by się na przyszłość. To już prawda, na szczęśliwy pomóc.
No, he is not too clever, this bachelor.
Coś się najpierw.
He is educated, but not clever.
Łóżko. No. Mogę się... No właśnie. Śpi.
Zmęczenie, patrz jak spada, no. Dobrze. Nie jest źle. Już.
Strange smells.
Już chyba szybciej biega nawet. Ale jak wejść do poprzedniego skrzydła?
What is it?
Czy tam do następnego? Już nie wiem. Tego kolesia już nie ma. Mogę z tym porozmawiać? Chyba to lepiej wymienić. Nie, to raczej nie jest. Nie, coś to nie. Dobra. O, listonosz już nie ma. Spieprzył. O, mogę wejść, okej. O Jezu, Jezu. Na razie nic się nie dzieje, a ja już mam coś trzęsę i w ogóle. O, szachy. <laughs> O, tutaj chyba ktoś był. O, właśnie. Jezu, ależ ty wyglądasz.
Swines. Swines! No. Their whims should never have been indulged.
Jakieś problem są, które potrzyma głowę właśnie że przyjdzie.
For whom does he actually hunt, this bachelor?
Nie wiem, chyba jestem jakimś synem, który stracił ojca i coś jeszcze, nie wiem.
Can you Inspector?
Czekał na tego, kto będzie spodziewał na tego, kto chciał do niego wsiąść. Problemu, że jego dzieła nie rozumiem. Nie mam pojęcia, o co chodzi. Po waszym wyglądzie jakby się wyróżniacie masowo, no dobrze, czyli ludzie nazywają mnie mordercą, no bo się broniłem. Okej. Okay. Mnie oskarżyłem. Aha, że podejrzewali mnie o morderstwo własnego ojca. Okej.
Ja i człowiek naszej rodziny, jeszcze kilku ludzi przekonanych o waszej niewinności, ale gdy za próg tego domu, Boże, miej litość, lepiej już sami. Zliczyłem was, macie broń? Nie. No może to nawet i lepiej, wiecie, wszystko może się zdarzyć, trudno walczyć z tłumem gołymi rękami. Tak. Zgoda, porozmawiam z tym doktorkiem. Przyjmę każdą dobrą radę. Mam wejść. Okej. Czyli tak. Jak coś się
One pebble after another. No need to.
dzieje.
No.
Okej, liczę na to. Dobra. Nie, dobra. Zaraz pójdzie. O Jezu, gdzie jestem? Dobra. Ja już kończę. Jeśli wam się podobało, to nie zapomnijcie zasubskrybować. Jeśli chcecie więcej tego odcinku, to zalajkujcie. A jeśli nie jesteście czegoś pewni albo coś jeszcze, to skomentujcie, ja wam na pewno odpowiem. Przy tak mało komentarzach to na pewno jeszcze odpowiem na wszystko. No i jakiś od razu prawie, bo ja cały czas wchodzę na YouTube'a. Więc ja zaraz lecę nagrywać następny odcinek. To do zobaczenia w kolejnym odcinku, możliwe, że za tydzień. Cześć!